Początek Ewangelii o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym, jak jest napisane u proroka Izajasza. Oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą, on przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordanie, wyznając przy tym swe grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby się schylić i rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Oto słowo Pańskie. Druga niedziela Adwentu. Rozpoczynamy ciągle rok liturgiczny. Minęło osiem dni nowego roku liturgicznego. I tak jak powtarzam to nieraz na kazaniach na początku Adwentu, rozpoczynamy cykl, który zakończy się za rok tym samym, bo teraz będzie Boże Narodzenie, potem okres po Bożym Narodzeniu, potem trochę czasu zwykłego, potem Wielki Post, potem Wielkanoc, potem będzie Boże Ciało, czas zwykły. No i jeśli Bóg da, to znowu za rok w listopadzie, w grudniu dożyjemy Adwentu i znowu zaczniemy przygotowanie na przyjście Pana. I niektórzy właśnie w Kościele interpretują to jako kręcenie się w kółko. Młodzież w różnego rodzaju ankietach czy rozmowach, ta młodzież bardziej znudzona Kościołem mówi, proszę księdza, w Kościele jest kółko to samo. Te same pieśni, te same kazania, to jest kółko to samo. Czy my się nie kręcimy w kółko, żeby coś nowego się pojawiło. Kochani, można się rzeczywiście kręcić w kółko i to jest bez sensu. Ale kręcąc się w kółko można iść do góry. Każdy z nas zna skręcone schody, jak choćby przy moście gdańskim. Pamiętam z dzieciństwa, jak po tych schodach biegałem. Niby lecisz w kółko, ale za każdym okrążeniem jesteś piętro wyżej. My wracamy do tych samych pojęć. Adwent, oczekiwanie na Pana Boga, serce. Tylko ja mam nadzieję, że już przy tym drugim kółku, które tutaj z niektórymi ludźmi u świętej Anny wspólnie zataczam, że te same pojęcia zaczynają znaczyć coś więcej. My mamy, kochani, te pojęcia serce, Bóg, Jezus Chrystus zgryźć, strawić. Dlatego ciągle do nich wracamy. Ciągle do nich wracamy, do tych samych treści, do tych samych czytań biblijnych, do tych samych pieśni, do tej samej prawdy. Żebyśmy nie szukali, że no ta prawda mi się znudziła, to już teraz biorę następną. Nie, nie, nie. Zostaje ta sama prawda, a ja wchodzę w głąb. Byłem teraz w diecezji zamojskiej, jeden z księży opowiadał swoje wydarzenie z kolendy, taką przygodę można powiedzieć, że trafił w czasie stanu wojennego do takiej staruszki po kolędzie, ale no biedna babinka niesamowicie, taka drewniana chałupka sypiąca się.
I ta pani zaskoczyła go stwierdzeniem, proszę księdza, a ja mam dla księdza kawę. Stan wojenny, wioska taka, ona kawę mnie częstuje. Skąd ona w ogóle ma kawę, że, że taka prosta kobiecina, że to kawę. No i poszła do tej kuchni i szykuje tą kawę, w końcu przyniosła głęboki talerz, woda zagotowana i nierozgotowana kawa w środku. I dała mu łyżkę, żeby sobie zjadł. Ona myślała, że to jest tak jak groch, jak bób się gotuje tą kawę. No i on tak trochę tej wody zjadł od tej kawy. Ta babcia nie wiedziała, że kawę się mieli, proszę Państwa. Pojęcia trzeba zmielić, rozgryźć. Co to znaczy wiara, co to znaczy Bóg. My tak się im trochę poprzyglądamy i idziemy dalej. Natomiast trzeba wiedzieć, co z tym zrobić. W pracy duchowej ważne jest to, żebyśmy wiedzieli, do czego mamy dojść. Pamiętacie Państwo, jak rozwiązywaliśmy w czasach szkolnych zadania z matematyki, to na końcu podręcznika były wyniki zadań. No i patrzyliśmy na to zadanie tam sto sześćdziesiąte czwarte i widzieliśmy, że tam ma wyjść cztery. A my to zadanie rozwiązujemy, wychodzi nam siedemnaście. No. No i siedzimy nad tym zadaniem całą sobotę. No przecież tutaj dzielę, tu wyciągam pierwiastek, tutaj do potęgi czwartej. No kurczę, no siedem, nie. I w końcu dochodzimy do wniosku, oni się pomylili w tych odpowiedziach, tu musi wyjść siedemnaście. Przychodziliśmy do szkoły, a kolega mówił, nie, mi wyszło trzy, jak tyś to zrobił? No zobacz, ja tu dzieliłem, mnożyłem, dodawałem, nie? A on mówi, ale ty, przecież minus z minusem to robią plus. O Chryste Panie, rzeczywiście. Proszę Państwa, pamiętacie, jak żeśmy siedzieli godzinami i nie mogliśmy czegoś w równaniu zauważyć? Nie zauważyliśmy jednego minusa, jednej potęgi. Mówiliśmy, o kurczę, ale pomroczność jasna, no niesamowita historia. Otóż w życiu duchowym dostajemy równanie takie do rozwiązania. Wiecie, co ma wyjść? Ma wyjść dobry owoc na końcu. Dopóki nie wychodzi dobry owoc, to z życiem duchowym coś jest nie tak. Przypomnę, przypomnę Państwu parę cytatów z Pisma Świętego. Dobre drzewo wydaje dobry owoc. Ludzie przychodzą nieraz do mnie i mówią tak, proszę księdza, ja się modlę, ja do kościoła chodzę, ja się spowiadam i nie ma żadnych dobrych owoców. Grzeszę, denerwuję się, żyję w depresji, a przecież się modlę, chodzę na mszę świętą, dobre drzewo wyda dobry owoc. Złe drzewo nie wyda złego owocu. Mi się przypominają rozmowy z tymi ludźmi, którzy mówią, proszę księdza, nic nie jem, ale proszę księdza, nic nie jem i nie mogę schudnąć. Ja mówię, nic nie jedli, to w Oświęcimiu. Widziała pani zdjęcia z Oświęcimia? Tam naprawdę nic nie jedli. A wiele ludzi sobie da rękę uciąć. Przecież nic nie jem i nie chudnę. Jakbyś nic nie jadł, to byś schudnął. Jakbyś dobrze się modlił, dobrze przeżywał mszę świętą, owoc przyjdzie. Właśnie po tym się poznaje chrześcijanina. Po owocach. Jezus Chrystus to mówił. Poznacie ich po ich owocach. Nie może dobre drzewo wydać złego owocu. Nie może dobre drzewo wydać, złe drzewo wydać dobrego, a złe drzewo dobre wydać złego. Latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie. Możesz być chrześcijaninem, który chodzi do kościoła, modli się, spowiada, czyta książki religijne, ale tylko nie zauważasz w tym równaniu jednego minusa. Ty chcesz sam osiągnąć sukces duchowy.
Wszystko na zewnątrz jest tak samo. Klękasz, bierzesz do ręki Pismo Święte, wyznajesz swoje grzechy. Tylko w głębi serca masz taki jeden minusik. Ja sam osiągnę świętość. I ciągle mi to zadanie nie wychodzi. Ja pamiętam, proszę Państwa, jak byłem w Lublinie na Kulu, to z moim kolegą księdzem i z pewnymi siostrami zakonnymi yy, sprzątaliśmy, tak wyszła tam taka sytuacja, komuś mieszkanie po odnawianiu. No myśmy tam się z kolegą wzięli za te szafki, jakieś tam siostry się wzięli za sprzątanie i taka humorystyczna sytuacja, bo w pewnym momencie popatrzyłem z boku na jedną siostrę zakonną, która ostro pracowała z Elektroluxem. Elektrolux był taki stary radziecki, huczał więc za, za, za trzy maszyny. Ona w pocie czoła naprawdę ocierała sobie czoło i sprzątała tam wykładzinę po tym odnawianiu. Tylko jeden problem, nie włożyła rury do Elektroluxa. Ja do niej krzyczę, siostro, rurę do Elektroluxa. A ona nic nie słyszy, mówi no, <laughs> no. I dalej pracuje. Elektrolux, robota, proszę Państwa. Wiecie dlaczego tak? Może ci huczyć religijność, ale jeździsz na pielgrzymki, na sakrosongi, w ogóle co tydzień masz innego księdza na, imieni, na obiedzie u siebie, w ogóle Kościół to dla ciebie, spowiadasz się, Bóg, spocona jesteś niesamowicie, bo pracujesz ciężko, no robisz te gazetki kościelne, jesteś działaczem parafialnym. Tylko jeden problem, nie wsadziłaś rury do Elektroluxa. I mówisz, dlaczego ja ciągle jestem w depresji? Dlaczego ciągle samogwałt? Dlaczego ciągle się kłócę z mężem? A taki jeden drobiazg. Wszystko się zgadza. Huczy, pracujesz, zmęczony jesteś, tylko nie ciągnie. Latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie. Proszę Państwa, po czym ja poznaję, że ludzie próbują się sami zbawić? Że ktoś potrafi opowiadać o swoich problemach małżeńskich i o grzechach naprawdę godziny, to bez kartki. Ja nieraz mówię, słuchaj, ale o Jezusie nic nie mówisz. Ja nieraz robię taki eksperyment. Opowiedz mi historię swoich komputerów. No, proszę księdza, pierwszy komputer to jeszcze miałem Ami Pro trzy, takiego taga starego miałem. Dobra, opowiedz o samochodach. O, pierwszy to był Polonez. Ja mówię, dobra, to już widzę, że umiesz opowiadać. Opowiedz teraz o Jezusie. No, Jezus, no modlę się. Ja mówię, o Jezusie, powiedz historię swojej przyjaźni z Jezusem. O mężu umiesz opowiedzieć? No, ale to proszę księdza, trzy dni by trzeba, żebym ja o mężu opowiedziała. O, o dziecku umiesz opowiedzieć? No to wszystkie jego choroby z dzieciństwa to ja mogę opowiadać. Dobrze, opowiedz teraz historię. Ty, Gośka i Jezus. Od dzieciństwa. Jak to było? To znaczy chodziłam do kościoła. <laughs> O Jezusie, błagam, o Jezusie opowiadaj. A to ja nie, nie, nie mam co powiedzieć. O komputerze mam, o mężu mam, o nauczycielce, o koleżance z klasy mam. O Jezusie nie mam nic do powiedzenia. I, I takiemu człowiekowi wydaje się, że jest religijny. On chodzi do kościoła, on myśli o piekle, o niebie, o przykazaniach, a Jezus mówi, beze mnie nic uczynić nie możecie. Już teraz wiecie, dlaczego Pan Bóg nie pozwala nieraz przynieść owoców duchowych człowiekowi. Święty Paweł w liście do Rzymian napisał: Obecnie jednak uwolnieni od grzechu staliście się sługami Bożymi i zbieracie owoce, które wiodą was do świętości. U Galatów święty Paweł napisał: owocem ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, życzliwość, wierność, łagodność i opanowanie. Proszę zwrócić uwagę, jak święty Paweł to wszystko wyliczył. Proszę Państwa, jeszcze raz przeczytam. Co powinno po jakimś czasie, przynajmniej w części, przynieść chodzenie do kościoła, modlenie się, czytanie Biblii, należenie do ruchu religijnego? Miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, życzliwość, wierność, łagodność, opanowanie. Oczywiście jeszcze poczytajmy świętego Pawła. Owocem światłości jest wszelka dobroć, sprawiedliwość i prawda. Oczywiście, kochani, życie chrześcijańskie to nie jest to, że ktoś sobie siedzi w fotelu, tu ma Biblię, tu ma pisma papieża, pije kawę i jest dobry, łagodny. Proszę zwrócić uwagę, że szczęście chrześcijanina przypomina szczęście, mi, mi osobiście przypomina szczęście żołnierzy, którzy na przykład tam doszli do Berlina w czasie drugiej wojny światowej. Proszę przyjrzeć się. Pamiętacie te różne sceny z tych filmów wojennych? Tu ma rękę na temblaku, tu ma twarz rozciętą, tu jest cały czarny, tu ma mundur podarty, ale się tak śmieje, tak się cieszy. Radość w oczach, te, te białka oczu tylko widać tej... To nie jest, że ręka złamana, to się zgoi, to nic, że, że tutaj mam mundur rozerwany, ale zwyciężyłem, proszę Państwa. Chrześcijanin to jest człowiek, za którego drogą zostaje dom rekolekcyjny zdemolowany, ksiądz ma podbite oko, ale zwyciężyłem. W końcu zrozumiałem, co to znaczy zniewolenie serca. No pokłóciłem się z tym księdzem, awantura była piekielna. Już prawie wiarę straciłem się z kościoła, wypisałem. Zamieszanie było potworne, proszę księdza, co ja nie wyrabiałem, ale zwyciężyłem. I bitwa będzie dalej. Chrześcijaństwo to nie jest święty spokój, jest to zwycięstwo pośród walki, ale owoc musi być. Po owocach poznacie. Nie ma cudów. Nie możesz być dobrym chrześcijaninem bez owoców. Nie możesz być dobrym chrześcijaninem bez owoców. Coś jest nie tak. I wracamy do tego pytania, które jest najważniejsze, które Jezus stawiał, które z Państwem sobie tutaj stawiamy. Czy chcesz? Czy naprawdę chcesz? Czy nie kombinujesz takiej religijności, żeby była dla ciebie ona uspokojeniem sumienia, takim snem, półsnem, w którym będziesz sobie żył, a tak naprawdę robił różne rzeczy swoje? Czy chcesz naprawdę nawrócenia? Czy jesteś zdeterminowany? Czy chcesz być sztucznym kwiatem? Sztuczny kwiat ładnie wygląda. Chrześcijanin sztuczny ładnie wygląda. On ma zdjęcie papieża, on był w Watykanie, on należał do ruchu, on był w grupie, tylko nie, niestety nie pachnie.
Nie pachnie świętością i nie będzie z tego sztucznego kwiatka owoców. Proszę się przyjrzeć swojej religijności. Kiedy rozmawiam z ludźmi, nieraz niektórzy mówią tak, proszę księdza, pochodzę z religijnej rodziny. Moja mama jest bardzo religijna, to jest bardzo religijna osoba. A ojciec? Ojciec to pije. A twoje rodzeństwo? A siostra jest narkomanką, brat ma czterdzieści lat, jest samotny, a ja mam kłopoty. A twoja mama jest religijna? Bardzo. Proszę Państwa, ktoś kiedyś napisał, dlaczego uderzył pierw szatan w Ewę? Dlatego, że wiedział, że jak przy Adamie będzie mocna duchowo kobieta, to nie rozwali Adama. Pierw szatan zaczyna od rozwalenia Ewy, a potem dobiera się do Adama. Ewa została dana mężczyźnie jako pomoc. I drodzy panowie, to słowo pomoc w języku hebrajskim nie pochodzi od pomocy kuchennej i pomocy domowej, tylko od takiej pomocy, którą niosą goprowcy taternikowi, który wisi już zębami na linie na ścianie pionowej. To jest taka pomoc. Wy się, drogie panie, słusznie buntujcie, że ja nie jestem pomocą domową. Pstryk kawa, pstryk świeża koszula, pstryk seks w łóżku. To nie o to chodzi. Tylko to jest pomoc, którą się niesie komuś, kto już kto jest za, w niebezpieczeństwie śmierci. Panowie są często w niebezpieczeństwie śmierci i potrzebują mocnej i mądrej kobiety, która z tej ściany ich zdejmie. No, I dlatego szatan pierw rozbija kobietę, a potem rozbija po kolei całą rodzinę. Tak się stało w raju. Zaczął od niej. I jeszcze zaczął dlatego od niej, że kobieta jest, pielęgn- z niej rodzi się życie i jest szczególną piastunką życia. Czy chcesz? Kochani, z tym, czy chcesz, jest pytanie, proszę księdza, to ile ja mam wkładać energii w to? Co to znaczy, jak bardzo chcę? No to niektórzy mówią, to co mam od rana do wieczora się modlić? No spoko, nie w tą stronę. Tylko w naszym społeczeństwie, w którym my żyjemy, jest takie niepisane przekonanie, oczywiście nie chcę generalizować, że sprawy religii to one są no tak ważne, ale ja Państwu od razu powiem, o co mi chodzi. Mi chodzi o coś takiego, że jak ja pytałem nieraz ludzi, czy pani posyła dziecko na religię, jeszcze to było w czasach, ja katechizowałem przed, przed za komuny, kiedy katecheza była w salkach. Mówiłem, czy pani posyła dziecko na religię o czternastej? To ona mówiła, proszę księdza, o czternastej on ma angielski. Ja nie wiem, czy ksiądz rozumie, co to jest angielski, ale po prostu to jest angielski. Rozumie ksiądz? No, jak ksiądz zrozumiał, to ksiądz nie będzie się tu wygłupiał z jakąś religią o czternastej. Czy basen ma? Że po prostu schowajmy się z tą religią. Czy, czy proszę, proszę Państwa, kiedy pracowałem w szpitalu, przychodziłem do kogoś, yy, czy pan się chce spowiadać? No dobrze, to się wyspowiadam. Oj, niech ksiądz ucieka, bo lekarze idą. Niech ksiądz ucieka.
No to uciekam, jak chcesz, to ja mogę uciekać. Bo tu lekarz idzie. Ja oczywiście wiem, że ksiądz powinien ustąpić lekarzowi miejsca, bo lekarze mają swój harmonogram pracy w szpitalu, ale mi chodzi o tą mentalność. Jak ksiądz w ogóle śmie tu mi z jakąś komunią wyjeżdżać, jak tu idzie obchód lekarski. Teraz się będą ważne działy rzeczy, jak mi powiedzą wyniki moich badań i termin operacji. Proszę Państwa, ktoś kiedyś ładnie powiedział, że wszystkie nasze zajęcia, praca, szkoła, leczenie, to są takie kwiatki. A religia to jest woda w wazonie, że te kwiatki w ogóle mogą kwitnąć, jak jest ta woda. I dlatego nieraz jak ktoś mówi, jestem dobrym chrześcijaninem, mówię, pokaż mi swoje Pismo Święte. Czy jest tak przewertowane jak twój program telewizyjny tygodniowy? Takie pozaginane kartki, taki otwierany, taki popodkreślany jak wszystkie seriale, ciekawe tam koncerty masz popodkreślane. Czy twoje Pismo Święte jest tak właśnie zjedzone, strawione? Ja uwielbiam egzemplarze Pisma Świętego. W siedemdziesiątym czwartym mi wpadło do pomidorowej zupy. Tu te, ta plama to jest osiemdziesiąty siódmy, to jest zawrat. Szliśmy z chłopakami i tak nas zlało. To Pismo Święte. A to Pismo Święte jest najczęściej takie smutne swoją nieskazitelnością. Czy rzeczywiście chcesz? W minionym tygodniu, kiedy myślałem o tym, co Państwu powiedzieć, trafiłem na znamienny fragment Ewangelii, gdzie zadano pytanie Jezusowi. Panie Jezu, kto będzie zbawiony? I On odpowiedział: starajcie się usilnie wejść przez ciasną bramę, bo wielu będzie chciało wejść, a nie wejdą. I to mnie zastanowiło, Panie Jezu, jak to jest? Ludzie będą chcieli wejść do nieba, a nie wejdą. Dlaczego? Jezus powiedział, bo nie będą chcieli wejść usilnie. Tam się, proszę Państwa, trzeba łokciami rozpychać. Nieraz ktoś powiedział, do nieba się będzie wchodziło tak jak do supermarketu, gdzie jest promocja. Po prostu tutaj, dołem, rzut na taśmę, prawda, wózek w zębach, w drugim ręku żona, dziecko i pędzimy. Tam się naprawdę trzeba zrobić wysiłek, a nie tak, że może, no jak mi starczy czasu. Tam, proszę Państwa, Jezus nas prowokuje do tej wielkiej determinacji. Niektórzy będą wołać, Panie, otwórz nam. Nie wiem, skąd jesteście. No przecież jadaliśmy, piliśmy, jeździłem na rekolekcje, chodziłem do kościoła, no na litość boską odmawiałem różaniec. A Jezus powie, ja nie wiem w ogóle, skąd ty jesteś. Jezus rozpozna tych, co wchodzą usilnie. Czy naprawdę chcesz wejść? Czy jesteś zdeterminowany? Dzisiaj mamy historię Jana Chrzciciela, to jest ciekawe, w Piśmie Świętym nie ma zbędnych zdań, że tu jest dość szczegółowo opisane, jak Jan był ubrany. Nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pasem skórzanym był na biodrach przepasany. Państwo wiecie, ubranie służy do tego, żeby było ciepło, ale ubranie też służy do korygowania ludzkiego wyglądu i figury. To panie się lepiej znają, że ten czarny to tam wyszczupla, że te poprzeczne paski to trochę tam tężej człowieka pokazują, że, że tutaj te brwi jak się zrobi tak, to nie widać tutaj tych tam jakiś coś. No ja się na tym nie znam za bardzo. Ale chciał powiedzieć nam ewangelista, Jan nie koloryzował. Jan był ubrany, no jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, w t-shirt i w krótkie spodenki. Tam nie było żadnego makijażu.
Bóg przychodzi do nas ze słowem tak, tak i nie, nie. I mówi do nas, wyprostuj swoją ścieżkę i wyprostuj swoje pojęcia. Nazwij rzeczy po imieniu. Z tym są naprawdę kłopoty. Ja to Państwu często mówię, ale to każdego tygodnia niemalże przeżywam. Przyjeżdżają ludzie pogadać. No jedzie ktoś z Radomia. No, no zwolnił się z pracy. No widzę, ile kłopotu ma, żeby tutaj dojechać do Warszawy, żeby się spotkać. Siadamy i zaczyna godzinne oskarżenie współmałżonka o to, jakim jest potworem. Ja mówię, proszę pana, nie, nie szkoda panu czasu? Na co? No na to, że pan przyjechał do mnie, żeby tutaj zrobić jakiś, jakiś talk show, nie do końca szczery i uczciwy. Jeszcze raz pytam, a jakie są pana winy w tym małżeństwie? No i często, jakby się umówili, no nikt nie jest doskonały. I po to pan jechał z Radomia do mnie, wziął, brał dzień wolny, żebyśmy sobie popływali w tych kłamstewkach? Proszę pana, walmy od początku, jak było. Szczerze i uczciwie. I proszę przestać mi opowiadać wydarzenia, tylko mówić, co się działo w sercu. Dlaczego pan zapragnął tej żony? Dlaczego pan uciekł potem? Czego się pan przestraszył w małżeństwie? Jak to było? Co było pana fascynacją? Co było pana Bogiem? Wyprostujcie drogi. Powtarzam, jeśli, jeśli w sercu jest, jest te kanały, przewody są tak pokręcone jak korkociąg, nigdy łaska i światło Boże nie zaświeci. Zastanowiło mnie to, kiedy myślałem o Janie Chrzcicielu, że on mówił do ludzi żmije. Jak przyszli faryzeusze i uczeni w piśmie, powiedział żmije, a wam kto powiedział, jak uniknąć gniewu Bożego? Przynieście godny owoc nawrócenia, to mówi do nich. A nie wmawiajcie sobie, Abrahama mamy za Boga. Nie wmawiajcie sobie, należę do oazy, wspólnoty neokatechumenatu, jestem księdzem, no to cóż mi grozi. Nie wmawiaj sobie, przynieś owoc nawrócenia i pokaż mi ten owoc, żmije. Kochani, pomyślałem sobie, to jest sprawa dyskusyjna, ale wiecie, jeśli, jeśli jakiś ksiądz mówiłby do ludzi owe żmije, to bardzo było łatwo się domyśleć, że, że gościu ma sam kłopoty ze sobą, sam się nie cierpi i szuka wrogów dookoła siebie. Ale pomyślcie, ja sobie tak pomyślałem, jakżeż trzeba być czystym, jakżeż trzeba kochać ludzi, żeby powiedzieć im, staliście się jak żmije, żeby ich ocalić. I może problem polega na tym, że my nieraz księża nie jesteśmy tak czyści i tak was bardzo nie kochamy, że opowiadamy różne jakieś takie miłe sytuacje na ambonie, nie mówiąc, staliśmy się jak żmije i kręcimy jak żmije i kąsamy się jak żmije i zabijamy się jak żmije i nawróćmy się. Jezus powiedział, bo inaczej wszyscy podobnie zginiecie.
Jezus Chrystus też, Jezus Chrystus największa miłość, mówił, groby pobielane jesteście, pełni plugawości. Na zewnątrz wszyscy mamy makijaż, umyte włosy, dziś niedziela, czyste sukienki, spodnie, a w sercach tak samo do bliźniego? Czy w sercach tak samo? Jezus kochał ludzi i dlatego nie bał się tak powiedzieć. Nie bał się tak powiedzieć. Jeszcze raz powtarzam, kochani, Jezus nas zbawi, a nie prawo i nasze uczynki. I dlatego dzisiaj święty Jan Chrzciciel powiedział, po mnie idzie większy. Po mnie idzie większy. Ludzie, się, ludzie nawet z ruchów i grup ciągle się koncentrują na sobie. Wiecie, mi to przypomina sytuację, że ktoś by przyszedł do przychodni rejonowej, bo się fatalnie czuje i tu jeden plakat jedz owoce, tu myj zęby, tutaj kontroluj swoje ciśnienie yy, i tak ogląda te plakaty, a pielęgniarka mówi, już zamykamy, lekarz już dawno poszedł do domu. My tak, ojej, czy ja dobrze robię, ojej, czy ja się dobrze zachowuję, ojej, czy ja za dużo nie wypiłem, ojej, czy ja za... A Jezus już poszedł do domu, a ty ciągle plakaty oglądasz starotestamentalne. Jezus ma cię leczyć. Proszę Państwa, jak się przychodzi do lekarza, jak się jest operacja, Państwo co mieliście, to od nas wymaga się jednego, tylko się rozciągnij na tym łóżku. Buzia szeroko. Stoi ta dentystka z tym borem i mówi, no buziaczka szerzej, szerzej buziaczka. A my nie wiemy, co ona będzie robić. Jezus mówi tylko, otwórz się przede mną. Ja cię uzdrowię, rozumiesz? Nie ty. Ja cię uzdrowię. Nawet teraz dentyści już rozkładają człowieka w pozycji horyzontalnej. Tak się strasznie głupio, prawda? Leży człowiek taki zupełnie bezbronny i nieruchomy. Jak ten sparaliżowany. Wpuścili go przez dziurę w dachu. I leżał, a Jezus powiedział, wstań, wejdź w swoje łoże i idź. A nie powiedział, no to sparaliżowany, dam ci instrukcję obsługi, jak to masz teraz robić, jak się nawracać. Jeszcze raz mówię Państwu, czekamy na lekarza. Lekarz ma przyjechać. Lekarz ma przyjść. Po mnie idzie wielki. Jan wyraźnie mówił, nie moje nauki was nawrócą. Ja was tylko chrzczę wodą. Ja was tylko ustawiam w kolejce do lekarza. Ja was tylko rozkładam na łóżku operacyjnym, ale zaraz wejdzie lekarz i on to zrobi. Proszę Państwa, ta sytuacja bardzo mi przypomniała sytuację, w której teraz jesteśmy. Że ja mówiąc to kazanie, już je kończąc, mogę powiedzieć, kochani, a po mnie za chwilę idzie większy. Ja tu wam mówię kazanie, chcę was rozłożyć jak na stole operacyjnym dla Pana Jezusa, a teraz się zaczyna operacja. Za chwilę wam powiem w górę serca. Za chwilę uklękniecie na przemienienie. Cud miłości Bożej będzie tutaj. I jeszcze raz powiem, bo ludzie mówią, proszę księdza, ja to nawet rozumiem, co ksiądz mówi. No jestem zatwardziały, boję się Boga, ale ja nie wiem, co będzie dalej. Nigdy nie pytaj Pana Boga, co będzie dalej. Dlaczego? Dlatego, że w Starym Testamencie On zwalczał wrogów Izraela i każdego zwalczył inaczej. Mówiłem wam, mury Jerycha rozwalił od trąb. Świetny pomysł, rozwalać mury wroga trąbiąc na trąbkach. Tylko że nigdy w życiu tego nie powtórzył.
Gedeon wpadł do obozu wroga, tłukli garki i Amalekici się sami pozabijali. No świetny pomysł, tylko Bóg tego nigdy nie powtórzył. Wsadził Chrystus człowiekowi błoto ze śliny do oka. Świetny pomysł na przywracanie wzroku. Nigdy tego więcej nie zrobił. I ty chcesz mnie zapytać, proszę księdza, a jak to mnie Bóg uzdrowi? Nie wiem. Nie mam pojęcia, jak cię uzdrowi. Ma na ciebie jeden niepowtarzalny. Ciebie Aniu uzdrowi jak Anię, ciebie Krzysiek uzdrowi jak Krzyśka. Niepowtarzalny sposób. Jeszcze czegoś takiego w dwudziestu wiekach w historii Kościoła nie było, co będzie z tobą. Dlatego nie pytaj jak, a jak On to zrobi. Tylko że On to zrobi, a nie ty. I dlatego jest takie przykre, że jesteśmy tutaj licznie zgromadzeni, słuchacie pięknie, bardzo mi tym pomagacie. A potem idziemy z księżmi nieraz z lekarzem, udzielając komunię. Dość sporo osób mówi, liczba osób mówi, nie, dziękuję. Wysłuchaliśmy Jana Chrzciciela. Przepraszam, nie, nie aspiruję do takiej mocy przemawiania, ale wysłuchaliśmy słowa, a lekarzowi już dziękujemy. Nic z tego nie wyjdzie. Pamiętajcie, dlaczego Jezus, Bóg zabrał Jana Chrzciciela, że on umarł? Żeby ludzie już nie szli do Jana Chrzciciela, żeby poszli do lekarza. Pielęgniarka Jan Chrzciciel skończył swoją misję. Poustawiał wszystkich w szeregu. Dzięki Ci, Janie, zrobiłeś swoją robotę. A teraz wchodzi lekarz, który leczy. Poznacie, czy uleczył właśnie po owocach. Oby ten adwent był czasem rzeczywistego nawrócenia, żeby rzeczywiste owoce w naszym życiu przyniósł. Amen.